Halo, halo. Może to właśnie do Ciebie. Trzymasz teraz napiętą szczękę? To puść ją. A może masz napięciowe bóle głowy niewiadomego pochodzenia? Albo budzisz się rano już z napiętą szczęką i nie wiesz dlaczego? A może zaciskasz zęby, jak się denerwujesz? Pasuje? Wiesz, że za te wszystkie historie i dolegliwości może odpowiadać żwacz i możesz sobie pomóc w bardzo prosty sposób nim. Jeżeli nie chcesz iść do fizjoterapeuty, jeżeli się boisz, bo są takie osoby, które nie chcą sobie dać dotknąć twarzy obcej osobie, boją się bólu, boją się wizyty u fizjoterapeuty po prostu, to w łatwy sposób można sobie ze żwaczem poradzić w domu. Można go tejpować, można go masować. I tu mała reklama, bo dziś premierę ma mój e-book Żwacz pod napięciem, którym w bardzo krótkich, treściwych słowach opisuje, jak żwacz znaleźć, jak sobie można z nim poradzić w domu, jak go dobrze zatejpować, jak go wymasować, zanim jeszcze pójdziesz do fizjoterapeuty.